No i na rocznicę zorganizowałem wspaniałą kolację. Szampan, homar, krewetki. Gdy skończyliśmy, ona zaproponowała zalotnie, jak wrócimy do domu, wynagrodzę ci to. Zrobię coś, czego ci nie robiłam od lat.
I co, i co?
A daj spokój. Od razu przybiegłem do ciebie.
Czemu?
Człowieku, przecież nie wcisnę już gołąbków po tym wszystkim. A dziś z rana Zośka do mnie, czy pamiętam, kiedy jest nasza rocznica. Ja myślę, kurwa, jak pyta, to pewnie dziś. Ona zaskoczona, ale zadowolona, a ja w szoku. Szansa jak 1 do 365. <laughs>